W dzisiejszym odcinku.
Ja muszę przeczytać wiadomość, którą wysłałem Sławkowi, kiedy zobaczyłem tą grę. To jest po prostu potwierdzenie, że ja dla kontentu nie wybieram chujowych gier. Ja jestem pasjonatem. Gierka jest dojebana. Jest to early access, czyli gierka jest we wczesnym dostępie, ale ona ma... Tak jest, to jest kraftowane MMO z rzemieślniczego studia kraftowanego. Oh yeah. Dobra, to nie jest taka gówno gra, która wam się wydawała. No pośmiejcie się, pośmiejcie się trochę, bo pytaliście mnie, bombardujecie moje... No dobra, słuchajcie, no pytacie mnie mnóstwo o Opera GX, o aktualizację, która ostatnio się dokonała. No i to mamy chyba ustalone, tak, że Opera GX w tym momencie jest rewolucją, jeśli chodzi o przeglądarki internetowe i nie tylko rewolucją oczywiście graficzną, tą wizualną, którą mamy zaszczyt odbierać przez nasze niesamowite, niesamowite oczka, ale też jest rewolucją, można powiedzieć, taką technologiczną. To wszystko jest szybsze, to wszystko jest takie klawe, tak szczerze, mega mocne. Słuchajcie, Opera GX przeszła lifting, który chciałbym wam oczywiście zaprezentować. Nie dość, że zrewolucjonizowała też swoje niektóre zakamarki, przede wszystkim GX Corner, czyli taki zaułek dla gracza, który jest wypełniony nie tylko recenzjami gier, zapowiedziami gier, ale przede wszystkim, przynajmniej dla mnie, bezpłatnymi, darmowymi gierkami, których jest od chuja. Przepraszam, że przeklnę, ale nie da się powiedzieć dużo, bo dużo to jest 100, 200, 300, tego tutaj jest chyba kurwa tysiące gier free to play, które możecie grać na stronie internetowej, czy pobierać je na swój komputer. Dlaczego o tym tak mówię? Bo dużo mnie ogląda, że tak powiem, korpo szczurów. Bez obrazu oczywiście, ludzi, którzy siedzą w pracy i na komputerkach sobie klikają, no i mają sporo wolnego czasu. Przede wszystkim pewnie teraz mnie oglądacie w pracy, chociaż jest 19, 18, mam nadzieję, że szef dzisiaj cię wcześniej wypuścił. Ale zaułek GX Corner został totalnie zrewolucjonizowany, zmieniony, odmieniony i możemy tu nie tylko właśnie wyszukać tej informacji o nadchodzących grach, ale też o nadchodzących rewolucjach technologicznych czy nowinkach, jakie nas, kurwa mać, czekają. Tak jest. Więc warto sobie sprawdzić tego GX Cornera. Ja na pewno odwiedzam najczęściej kalendarz premier. Kiedyś, pamiętacie, używałem sobie takiego czegoś jak premiery gier na gryonline.pl. Dzisiaj GX Corner mówi mi, kiedy wyjdzie jakaś super gówno gierka, w którą pogram 2 dni. Oczywiście takie rzeczy jak GX Cleaner, czyli podręczny system do usuwania pamięci, czy do podkręcania samej przeglądarki, ograniczenia poboru, czy na przykład ograniczenia zużycia pamięci RAM. Wszystko mamy tu oczywiście pod GX Control i GX Cleanerem. Możemy sobie to indywidualnie modyfikować. Ja chciałbym najważniejsze podkreślić mody, no bo ja jestem osobą raczej, no jestem głupkiem, jeśli chodzi o komputery, no rzekłbym nawet debilem, ale cieszą mnie kolorowe rzeczy i tapetki, więc ja jestem po prostu fanem takich gadżetów. Chciałbym wam zaprezentować kilka ciekawych modyfikacji, które są naprawdę bogate. Sami możecie oczywiście też tworzyć te modyfikacje, ale takie najbardziej najbogatsze modyfikacje w sklepie, który też przeszedł delikatny, albo nawet niedelikatny, a dość duży lifting. Chciałbym wam oczywiście pokazać mody, które wam wcześniej nie pokazywałem. Nie tylko z Lola, z mody specjalnie zrobione na LoL Esports, czyli na Mistrzostwa Świata, bo Opera miała też współpracę właśnie z Ligą Legend, ale bardziej takie tematyczne i może sobie coś wylosujemy, coś, czego nie było wcześniej.
I ja myślę... No najlepsza jest kapibara, którą teraz używam. Kapibara rozpierdala. O, Izak wchodzi na Paweł Exil. Czekajcie, ja pokażę wam kapibarę, czyli modyfikację, którą teraz aktualnie używam. Przepraszam, wchodzimy sobie... A, nawet nie ustawienia, tylko dźwięki. Dźwięki przeglądarki. Chciałbym troszeczkę bardziej to podgłośnić. Słuchajcie tego. Słyszycie? A teraz to. Tak piszcie, kurwa, jak kapibara. Czekajcie, może dam głośniej. <laughs> Przepraszam. O, teraz. A patrz to. Małe kapibary wchodzą do pokoju, żeby ci otworzyć przeglądarkę. <laughs> A teraz patrz to. Mała kapibara wcina ciasteczka i chrupie nimi. Ty kurwo! <laughs> Nabrałem cię, co? <laughs> Aj, kurwy ty! Szumana ty! Okej, co się z tobą dzieje, Filip? Jesteś chory. Okej, Opera GX. Więc modyfikacje to nie tylko... Moja obrona jest kapibara. Kapibary są przezajebiste. Nie wiem, kurwa, ja mam chyba 4 osobowości demona w sobie jakiegoś. <laughs> I mamy też oczywiście mody wykreowane przez zawodników albo przez nawet youtuberów. Okej, wezmę sobie coś ciekawego. No, Live Pipery, Lofi, na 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 Exhibit. Pierdolony Exhibit. Mamy oczywiście formę jasną, ciemną, tu akurat jest tylko jedna forma. Day one, może tu mają. Okej, mamy jasną, dzień, noc. Ja wezmę sobie, ustawię dzień. Mamy mnóstwo zajebistych rzeczy. Tapetę, muzykę. W cipę, co? <laughs> Funkcje, wejdź w interakcję, wypróbuj motywy. Widzisz? Na zielono się robi. Dźwięki naciskania kafelków. Kurwa, ale schizy będę miał, będę tego używał. Ty, to jest fajne. Dźwięki klawiatury. Zajebiste. Ej, ja to pobieram, ja to instaluję, mi się to podoba. Okej, podgląd już wkrótce. Day one, czcionki, wszystko można, ikonki, splash arty i tak dalej. Zobaczymy. Wow! O, Rafi CS! Ojebana to jest kurwa kolba twojego starego. Essa, banet. Dobra, dojebane. Piękne! What the fuck? It's really crazy shit! A na ten? Dobre. Fajne. Ja na przykład sobie codziennie zmieniam. Codziennie sobie zmieniam modyfikacje. I za każdym razem podróż przez internet, na przykład szukam coś o Wersow, albo tym, to jest szczerze mega mocne. Albo coś sobie o Freezie szukam, albo o tym takim śmiesznym Random Bruce, to, albo ten taki mały Crowley, co się przebierał za takiego małego gnoma i wchodził do sklepu. Przecież śmieszny był. To właśnie w mojej przeglądarce mogę dzięki temu z nową świeżością to oglądać. No, tak jest. Brave Top Man, okej, ale to nie koniec, to nie koniec, ponieważ sama przeglądarka służy mi jako telefon, którego w tym momencie nie mam, ponieważ mogę sobie oglądać ChatGPT, jakiegoś innego bota GPT, to jest Aria, czyli to taki wbudowany, bo wtedy bym się już, no, nie wróciłbym pewnie do internetu. Mamy też rozszerzenia i mamy oczywiście ustawienia. I tutaj chciałbym zakończyć wielką wisienką na torcie, chociaż dla takiego widza to bym kurwa nawet wiśnie wpierdolił na jebany tort, ale takich wielkich wiśni kurwa nie mam. <laughs> Kurwa jego mać. <laughs> Po tym burgerze kurwa, mocny był. Dobra. Synchronizacja. Synchronizacja. Twoja matka ma chuja długiego jak klawisz spacja na klawiaturze, czyli najdłuższy, bo spacja jest najdłuższym klawiszem na klawiaturze. No, czyli najdłuższego ma. No, przewariat. Jeba.
Zaawansowane ustawienia synchronizacji. Proszę bardzo, zaawansowane ustawienia synchronizacji. I tutaj możemy, jeśli używasz sobie Firefoxa, Google Chroma, no to możesz te przeglądarki wywalić już ze swojego dysku. A czyli przed wywaleniem synchronizuj sobie Opera GX, czyli po prostu możesz sobie pobrać zakładki, wszystko możesz sobie pobrać ze swojej poprzedniej przeglądarki. Zasysasz to i wypierdalasz. Wiesz, o co chodzi? To tak, jakbyś miał nową dziewczynę, nie? Ta twoja 45-letnia kulawa już się do niczego nie nadaje, znalazłeś nową osiemnastkę, nie? Tylko ta osiemnastka druta nie umie ciągnąć. Więc wszystkie techniki seksualne ze swojej starej pryczy na nowe kurwisko przerzucasz. Stara prycz, pyk, za drzwi, a nowa już może opierdalać kutanka od początku. Opera GX, ta przeglądarka zmieni twoje życie. Mamy to? Dobra, zajebiście. O Boże, ile jeszcze dziwy... Jeszcze 87 godzin na Kicku. O yeah. God damn it. Przejebana jest ta robota. Komu jutro muszę dać dupy? A, Broken Rex, tak, jutro Broken Rex. <laughs> Nie no, Broken Rex jest dopiero po świętach. Kiedy stream na Kicku, nie wiem. Nie, właśnie robię lokowanie. Powiem ci tak, ja mam lokowanie zrobić 3 minuty, a ja zawsze robię dłuższe, bo ja to lubię robić. I ja to lubię robić. Dziękuję oczywiście Operze GX. Dobra, mam zrobione dwa lokowania na jednym streamie. A coś tu się jeszcze może wydarzyć? No, ale wiecie co, dlaczego mam dobry humor? Bo zjadłem burgera. Zjadłem burgera, więc mnie wyjebało cukry, więc za jakieś godzinę powinny mieć stany depresyjne. Klasyka. A jesteś na Twitchu. Dobra, dobra, czyli tak. Jeszcze nie skończyłem. Ja tego nie muszę mówić teraz. Ja tego nie muszę mówić. Nie muszę. Za to mi nie płacą. Ale ci powiem. Zobacz, jaka ikonka jest Opery. Ona też się zmienia. Gdzie w KRK dobry burger? Dobra, no to lecimy. Po kolei. Salsa na Kazimierzu. Mają bardzo dobrą wołowinę. Tylko drogi. Tasty Beats. Dwa mają lokale i dwa dobre. Beef Burger to jest taki chamski burger, bez obrazy. Pozdrawiam was serdecznie. Na Kazimierzu. Kiedyś go jadłem dzień w dzień. Ja dalej nie umiem gotować i zawsze jak kończyłem pracę o 18, to szedłem do tego beef burgera. Na Kazimierz jechałem trajką do domu, chociaż czasami z buta. I właśnie tego burgera brałem. I czekałem w środku, nie? Czekałem w środku, kurtka nasączała się tym zapachem, bo to wiecie, jak nie wiem, czy pracowaliście, chociaż pewnie nie pracowaliście, jebane pokolenie płatków śniegów, to tatuś mamusia wszystko im dało. Ale jak ktoś z was pracował na gastronomii, no to wie, czym to znaczy być przesączonym zapachem jedzenia. Ja wchodziłem, pamiętam jak wchodziłem nawet do tej knajpki, Beef Burger jest na ulicy Kupa chyba, no to stałem chwilę, czekałem na tego burgerka 5 minut, odbierałem go i jak wracałem do domu i kładłem sobie kurtkę, rozbierałem się, to jeszcze ten zapach z burgerowni u mnie na mieszkaniu się unosił. No, Moa Burger na Mikołajskiej, spoko, ja raz jadłem. Adekwatna nazwa, nie, to jest dobry burger. A, i jeszcze jest taki burger, tylko rzadko mi się zdarzyło go jeść, bo nie dowożą do mnie, ale nazywa się District 88. Też zajebisty. District 88. Nie mam bitcoinów w Punio Gaming. Nie mam. Pierdolę tak, bo wszyscy mają bitcoiny. Nie mam. Mam tylko siebie i moją kobietę.
I dużo motywacji. Spróbuj, ziomeczku. Krakow, burger, najlepsza smasze w Krakowie. A, jeszcze jest taka, tylko to są takie burgery, no właśnie, jest coś takiego jak smash burger na Rakowickiej. Dlaczego o nich mówię? Bo są bardzo szybcy. Ja kiedyś zamówiłem burgera, to mi go przywieźli w 18 minut normalnie.
Siema.
Bardzo szybko. Z tym, że to są takie burgery, no chamskie. To jest, widać, że to robione jest po prostu hurtowo dosłownie, ale są spoko. I Logan oczywiście. I Logana, tak. I was. I jeszcze z burgerów, no tyle mi się przypomniało. I tak wam dużo powiedziałem. No. Poza samym Krakowem fajne knajpy polecasz? Ja lubię taką knajpę niedaleko Krakowa i tam kiedyś właśnie Friza spotkałem, no. Kuterport. Często tam na rowerze ludzie śmigają. No i spotkałem tam Friza, ale mi się gorąco po tym burgerze zrobiło. Po tym lokowaniu, tak. I kiedyś tam normalnie przychodzę, nie? Przychodzę tam, nie? Wysiadam z samochodu, nie? Idę na nogach i wchodzę i tam idzie Friz i coś kręcili. Siemali, zobacz kurwa tą łapę. Dawaj mi kurwa przeciwnika, rozpierdolę kurwa każdego. Połamę kurwa wszystko. Słuchajcie, w Nieznanowicach, tak jest, tak jest, tak jest, tam widziałem Friza. Ale nie, serio mówię, poważnie. Kręcił jakiś odcinek. Czy nagrali moją reakcję? Nie, nie, no ja się trochę tak wstydziłem do nich podejść. Bo oni myślą, że ja ich nie lubię, nie? Bo to, ja wiem, na przykład w necie powiem, że Friz robi mocne filmiki, to on myśli, że ja mu cisnę. Nie no, w internecie każdy robi z siebie debila. Przecież poza internetem jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy ruchają molotów na kasę. Odpalasz się dzisiaj... Ej, gwałcior? <laughs> Z takim... Oj, oj, oj. Co kupić dziewczynie na święta? Ja muszę kupić Agnieszce, tak muszę, kupić paski do ćwiczeń. No i akurat przynajmniej się przydadzą. Trenuję dziewucha. Tak. Nie, bo czytam jakieś głupoty na tym czacie i się śmieję. <laughs> Tak, różowe paski... O, może wiecie, gdzie są różowe paski na siłownię do martwych ciągów, bo to muszę kupić. Ja mam zajebiście, ja wiem, co muszę kupić na prezent. A najlepsze jest to, że nie wiem, co dostanę. A wiem, że coś dostanę.
Elo Rudini już 30 miesiąc aha.
Siema Tokio, witam. Może wbijemy na Five City <laughs> przepraszam, pośmiechować. Czy będę robił z Mamonem nogi w nowy rok? No nie, kurczę, nie, ja się nie nadaję do trenowania, ale jakby Mamon śmigał na siłkę i był z Krakowa, to ja bym właśnie z taką osobą mógł śmigać na siłkę. Nie z jakimś topowym właśnie, tylko właśnie z Mamonikiem, nie? Albo z Random Bruce'em. Ja bym zrobił taką ekipkę w Krakowie, Random Bruce, ja Mamon. Bo ktoś podlatywałby ktoś do nas, byśmy go w cipę walili. <laughs> I DCK byśmy jeszcze brali. Może Disa nie, ale z Mamonem i z Random Bruce'em byśmy tak zrobili taką pakernię i hamówę. I cisnęli wszystkich topowych streamerów. No wiem, a mówię, że jakby był z Krakowa.
Siemanko.
Wiesz, dziwoląg, ja z tym kurwa czeskim piłkarzem do połowy wygolonym na łyso. Co nie wiem, co nie wiem, czego nie wiem.
Siemanko Filip, pozdrawiam cieplutko.
A słyszałeś, co mówił, że mu tata za 100 zł komputer czyści, ale przecież kurwa on to może mu, wiesz. No ja mówię kurwa, że mam bitcoiny, no stary. <laughs> Kurwa, no przecież on może mówić pierdoły totalnie, to jest internet. A ty czasem nie słyszałeś, co dostaniesz święta? Wiem, że coś mam. Podobno dwuczłonowy, dwustrukturowy prezent. Widziałeś lot Return do Moria? Na Steam pewnie być... Wiem, widziałem to, to już wyszło. Krasnoludy w... Coś w stylu Valheima, tylko tam w materii jakiejś się obraca gracz, to jest kopalnia i krasnoludy, tak? To widziałem to. Na Epiku jest za free, ja za darmo na Epiku w tym tygodniu, okej. <laughs> Dwubiegunowy? Czy udało ci się przejść drugi akt? Wywaliłem się na ostatnim bossie. Ale wiesz, ja go robiłem z Pelcem i I to był trochę błąd, ponieważ ogólnie w party jest trudniej. Bossy się stakują ich HP, no jest trudniej po prostu. Jak gram solo, to czyszczę kurwa, wiesz, pyk. Ale poszłem na ostatniego bossa na drugim akcie z nimi w trójkę, no i ja dostałem takiego hita, że ło. Ten lotr jest tylko na dzisiaj. Dobra, zobaczę tego lotra. O, o! O nie, nie zdążyłem pokazać! Patrzcie! Odpala się przeglądarka w taki sposób. Pięknie. Nie widzieliście tego. Ale nie, bo się odpalają już czołowi streamerzy z WoWa. Czy muszę iść na angielski ten? Boże, jak ja dawno po angielsku nie mówiłem, będzie przypał. Ale już mam tak wyjebane, że ich pocisnę tam. Lotr, Moria. Ale szczerze? Mega gówno. No, nie no, nie, fajnie wygląda. Ale kurwa, nie wiem dlaczego widzowie, ale mam wrażenie, że wszystkie gry, jakie wychodzą, są takie same. System chodzenia, że to wszystko jest zrobione jakby, powiem wam to, ale że jest jakby jedna gra, która jest taka szara, nie? Taki jakby kręgosłup i po prostu twórcy gry tylko nakładają na to skórki. Gwiezdne Wojny, Lot, no jedno wszystko jest kopyto. Nie wiem dlaczego tak jest, ale mam wrażenie, że wszystko jest zrobione na jedno kopyto. Ale, no o Jezus Maria, pokażę wam pierdoloną srakę. O kurwa, ale mam sraczysko jebane. Nawet w ogóle Sławkowi, ja muszę przeczytać wiadomość, którą wysłałem Sławkowi, kiedy zobaczyłem tą grę. O Jezusie, Boże, ciarki mnie przeszły. Ale wiadomo, że Sławka jest najlepsza. Okej, jest, dobra, ja mogę to pokazać, bo tu nie ma przypołowych rzeczy chyba, czekaj. Okej, <laughs> dobra, jest. To jest po prostu potwierdzenie, że to ja nie robię ja dla kontentu nie wybieram chujowych gier. Ja jestem pasjonatem i znalazłem, i zaraz pokażę wam tą grę. Znalazłem zajebiste gówno i pierwsze co zrobiłem, to wysłałem 4 dni temu do Sławka. I napisałem mu tak. Widziałeś Pantheon Rise of the Fall? Widziałem, miesiąc temu oglądałem trailer, a co wyszedł już? Dziś wychodzi. O, a ile to kosztuje na streamie? Nie widzę ceny, może dlatego, że na telefonie jestem. 39 dolców chyba, za dwa harusza Early Access. To sporo sobie wołają. Będziesz sprawdzał? Wygląda trochę krapowato. Już jest dostępna. Wygląda trochę krapowato. Właśnie o to chodzi. Kręci mnie to. <laughs> Streamek z tego będzie i to już nie wiem, nie wiem. Po prostu mnie to... Ale powiem tak, jak to zobaczyłem, to ja w to grałem. 5 godzin. Ja w to grałem 5 godzin. Zobaczymy, jak się zmienia ta gra. To jest gra, nazywa się Pantheon Rise of the Fallen. Jak ktoś z was ma ponad 30 lat, interesuje się sceną MMORPG-ów, to była jakaś taka gierka przed World of Warcraft, nazywała się EverQuest? Może się mylę, a nawet jak się mylę, to i tak połowa ludzi mnie kurwa nawet nie słucha na poważnie. Ale tak, była gra EverQuest. Bardzo oldschoolowy typ, poprzedzający World of Warcraft i można powiedzieć, że właśnie twórcy World of Warcraft troszeczkę może inspirowali się tym EverQuestem. Mam nadzieję, że ta gra się tak nazywała. No i twórcy tego EverQuesta chcieli stworzyć właśnie grę. Wow, ej, Europa jest prawie full! Ej, to ludzie w to grają jednak! Dobra. I twórcy EverQuesta i w ogóle twórcy, nie twórcy, sympatycy Klasika, no wiadomo, znają Klasika, mają go przerżniętego w tej, we w te, w tej, w te, wzdłuż i wszerz. Ale dalej w niego grali i szukali gry, która ma dalej Zapach tej kamienicy starej z lat 90., czyli oldschoolowego gamingowego tworu, ale jednak żeby była rozbudowana i dawała te nowoczesne doświadczenia, czyli łączenia się w grupy, party, trudne bossy, hardkorowe ekspienie, bardzo hardkorowa, ciężka, nawet odrzucająca dla casuali gra. Taką grą ma być, bo to na razie wczesny dostęp, jest Pantheon Rise of... A, to nie jest współpraca, pierdolę twórców i matki Rise of Pantheon, żeby było, więc spokojnie, to nie jest...
B.
Jebie wilgocią ciężko, tak? Dlaczego mówię, że ich pierdolę, żeby od razu skreślić to, że zostało mi zapłacone, a tak naprawdę ich kocham i tak dalej, ale mówię to, żeby sprostować. No i znalazłem tą grę, która ma być odpowiednikiem właśnie klasika, ma wyglądać jak jebane gówno, miała być bogata i ma zrzeszać 30-letnich chłopów. Ding, dong, ding, 3 punkty spełnione, wchodzimy. Gra, to nie jest współpraca, to nie jest współpraca, ale tak, gra, czujesz to? <laughs> Jebane gówno, jebane gówno. No i wchodzimy, Rogue czwarty level, więc grałem. W skrócie, gierka nie ma mapy, nie ma informacji, gdzie pobrać questy, gdzie oddać, gdzie kupić, gdzie zdobyć, jaki level ma stwór, którego za chwilę chcesz zabić, nie wie, jakie ma czary osłabiające, jakie debuffy, rebuffy. Totalne, nie wiesz, co się dzieje, jak w prawdziwym życiu. Tak, 5 high, czwarty level, haha, jaki kibel. Słuchaj, no w sensie kibel ja czy gra? Bo jeśli gra wymaga ode mnie 5 godzin na wbicie czwartego levela, jest to dobra produkcja, ponieważ jest jednak trudna i wymagająca. Ale jeśli rzeczywiście gra serwuje o wiele łatwiejsze zdobywanie tych poziomów, a ja nie zrobiłem ich, no to rzeczywiście mogę być kiblem. Ale raczej chyba chodziło ci o grę. No bo przecież ja nie mogę być kiblem w gry. No nie mogę być, nie? No ja? Dobra, jesteś prawdziwym hardcorem, no i wiesz, o co chodzi. Chłopaki z JKB, oni są już na poziomie hardcora, granie, wiesz, bez wywrotki w World of Warcraft w Path of Exile. A ja gram w jebane gówno, które jeszcze mnie męczy, jest jebanym gównem, jest w early accessie i jeszcze nie robię wyjebki. To wiesz, oni są lata świetlne za mną. Stamtąd, skąd ja wracam, to oni dopiero idą. Ale prosta piłka. Gierka jest dopierdolona. Serio. Kraftowane MMO z rzemieślniczego studia gamingowego. Kurwa siedzi. Tak jest, to jest kraftowane MMO z rzemieślniczego studia kraftowanego. Oh yeah. Dobra, ale patrz, ludzie tu chodzą. Poczekajcie, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Bo to nie jest takie gówno gra. To nie jest taka gówno gra, która wam się wydawała. No pośmiejcie się, pośmiejcie się trochę. Nie robię trenażera, nie chcę O, siema, strojny, grałeś w to? Ej, bo mi się plecy spięły. Filip, jak VIP u ciebie nie ma VIPów. Znaczy, były kiedyś, teraz nie ma. Nie rozkręcam tego rowera, nie chcę go podłączyć do trenażera. Jak trenażer będę kminił, to może z Agą będziemy sobie wspólnie jeździć, ale to na moim gravelowym rowerze. Tego to nie, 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 nie. Coś mi się obetrze, to nie, nie, nie. To jest moje dziecko. Jo, 1K godzin rozegrane, okej. Słuchajcie, gierka jest dojebana. Jest to early access, czyli gierka jest we wczesnym dostępie.
Ale ona ma ten otwarty świat, to uczucie WoWa. Zaraz wam to zaprezentuję. Ogólnie chciałem to streamować, ale jak pograłem trochę, pomyślałem sobie, ja pierdolę, nie zniosę przecież tego odpowiedzi i tłumaczenia ludziom, że nie zapłacili mi za granie w to. Więc grałem sobie na offie, ale naprawdę ja dużo w to grałem, no z 4 godzinki 5 na pewno pograłem. Tu mi się udało ogarnąć gościa od questów. Jak widzicie, tu jest gość od questów, ale nie zaznaczony. Możemy u niego się oczywiście skill jakiś nauczyć, ale nie wiadomo, co z kurwa 5 jest. Tu mamy bankiera, mamy oczywiście weapony oznaczone, ale questy, gdzie iść, co robić? Nie wiesz. Mapa? Nie ma mapy w tej grze. Ekwipunek? Wszystko otwierasz tak. Masz wszystko rozbudowane. Next level, resistance. Masz nawet coś takiego jak... Jak ci to wytłumaczyć? Wchodzimy do zimnej lokacji. Wchodzimy do zimnej lokacji i nasza postać uczy się zimnej lokacji. Na początku jest zimno, ale potem się adaptuje. Tutaj coś takiego jest. I ja wiem, że ta gra wygląda jak gówno, ale zobaczysz, jak się chujowo też w nią gra. To zaraz pokażę. Nie no, bez jaj. Ale chodzi mi o to, że ta gra może wyglądać jak gówno, ale może dawać niesamowite, że tak powiem, rozwiązania, no technologiczne to bym trochę przesadził, ale rozwiązania w samym gameplayu, nie? Że musimy dbać o nawodnienie i najedzenie w grze. Że samo jedzenie nie daje nam buffa, ale też sprawia, że egzystujemy. Nie jesteśmy głodni ani spragnieni. To takie rzeczy są. Po prostu wam to mówię, bo ja lubię takie nowości rzeczy, ale gra jest w wczesnym dostępie, ona wystartowała 3 dni temu na wczesnym dostępie, maksymalnie może 40 level, bla, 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 bla. Oczywiście to wszystko wygląda no niedobrze, no bo te NPC-ty, widzisz, stoją w randomowych miejscach, ale ludzie grają, mają gildię. No i co? W momencie, kiedy nas wrzuca do gry, nie wiemy, co robić. Nie wiadomo, co robić. Tak, EverQuest. Nie wiemy, co robić. Nie ma mapy, nie wiesz, co jest kurwa 5. Po prostu zaczynasz przygodę, gadasz z ludźmi i tak dalej. Mi się udało tylko, nie wiem, ogarnąć w sumie spodnie i tyle, bo kasy tu się też trudno zdobywa, to się wszystko trudno zdobywa. Pokażę wam combat i już pójdziemy z tej gry. Na pierwszy rzut oka może ona odrzuca, ale jak przypomnimy sobie, czym był World of Warcraft 20 lat temu, jak się w niego grało i chwilę w to pogramy, to poczujemy ten klimat tej starej, pikselowej gry. Tu mamy też taki bug, że ta postać będzie się unosić, ona, ale mamy wave, mamy cześć, hello, mogę do niej napisać. Hello, do you like this world? No jest kilka takich aspektów, dobra, jebać, nie odpowiedziała mi. Na przykład tu się jeszcze buguje, ale są takie, wiesz, zajebiste gęste gówno, jebana medytuje, no nie odpisała mi. Mamy windę i jednak jest to uczucie otwartego świata, otwartości, że możemy iść gdziekolwiek chcemy. Gierka jest trudna. Gierka jest po prostu trudna. Jeśli chodzi o te profesje, to możemy mieć każdą profesję, tylko ją ekspimy. <laughs> Nie zapłacili mi, nie zapłacili, po prostu znalazłem, ja szukam takich gierek. To jest tak, wiesz, niektórzy ludzie szukają jakichś projektów w kryptowalutach. Ambitnie rozwijają się pod względem nauki, szukają jakichś nowinek naukowych czy jakichś nowych informacji o świecie, a ja szukam nowych gówno gier. Dajcie znaka, czy dali chociaż klucz, ja za to zapłaciłem 39 dolarów. <laughs> Ty, ja myślisz, że takie gówno coś za darmo, to... Boże, kurwa, żeby być hardkorowym graczem, ty musisz to jeszcze zapłacić. Ja za to płacę, gram 4 godziny, potem przestaję w to grać. Hardcore, jest tutaj. <laughs> 39 dolarów, tak. <laughs> Nie ze mnie dziwka, co? Tak, naprawdę.
Nie, serio, serio, serio. Ale ja tego nie zapłacili, ale nie, inaczej, ja zapłaciłem, żeby w to grać, nie zapłacili mi, żebym w to grał, ja to znalazłem. No kurde, za każdym razem mam to mówić. I zobaczcie, jak oznaczamy moba, nie ma informacji, ile ma HP, tu ma, ale nie ma ile punktów i tak dalej. Możliwe, że z czasem to będzie rozwijane, nie? I pewne te niedomówienia, typu brak mapy, brak levelu moba, to może nie jest specjalnie, a po prostu jeszcze nie jest to dorobione. Ale pokażę wam fight, patrz. Dobrze to wygląda, patrz. I jedziemy. Kopnięcie. Nieźle, co? I lutujemy, dobrze. Pająk. To dopiero początek. <laughs> Dobra, spierdalam stąd, ale... Znaczy no, widzicie, wy się śmiejecie, bo nie macie właśnie tej czutki. Ale zobacz, jak ładnie to wszystko jest pokazane. Wydaje mi się, jak ta gierka wyjdzie, to ona rozjebie. Totalnie. Patrz, masz sprinty, masz wycieńczenie. Wszystko masz. Skille, questy. Kurwa, w to gram 4 godziny? Może rzeczywiście ja wpadam w jakieś psychozy, ja kurwa nie wiem, co się dzieje ze mną przez kilka godzin, ja nie wiem, co robię. No, ale poczekaj, wyjdźmy z gry. O, 9. ma level. Hello? Kurwo, stój. I tu nikt nie odzywa się, dobra, spierdalam to. Jakby gadali chociaż to ten, dobra. Trudno, tak wyjdzie, ale moim zdaniem to jest fajny projekt, fajnie, że kupiłem tą grę, bo wydaje mi się, że jak ona wyjdzie, to ona będzie kosztować 390 dolarów. Więc można powiedzieć, że zrobiłem biznes życia, ale wiecie, jestem traderem, XTB, zagraniczne rynki, no Game of the Year, nie? A wiesz, kilka kroków przed wami, kilka kroków przed wami znowu jestem. <laughs> Nawet mi się nie chce z was śmiać, ani żal mi was po prostu. Więc kolejny tytuł ode mnie odbębniony, kolejny test zajebistej gry za mną. No tak ona wygląda, ale poczekaj, wejdziemy na streamy. Moim zdaniem to, wiesz, tak piszesz teraz, ale a ciekawe, dlaczego serwery są prawie że pełne. Europa, United States, dziwne. No grają w to ludzie, bo mają troszkę więcej do zaoferowania w głowie niż wy. Patrz, pokażę ci. Srać mi się chce po tym burgerze. Szczerze? Szczerze? Mega mocne, nie? Mega mocne. Patrz, ta gra ma potencjał. Panteon, patrz. Patrz, 600 widzów ma ta gra. I patrz, robią dungeony.
I wonder if those formations are worth.
Dobra, to jest gówno jebane, okej. <sighs> Dobra, no to była taka gra, którą sobie znalazłem. Arena Breakout Infinite. No nie no, jak jesteśmy już przy gównie, no to co? Zagryziemy to cebulą, nie? Jest tutaj bardzo fajny tytuł, ale to jest akurat fajny tytuł.